Moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj w najgorszą grę, jaką udało nam się znaleźć na Google Play.
Ej, nie jest aż taka najgorsza. Naprawdę widziałam gorsze.
Czy ty to widzisz?
Tak widzę.
Ten człowiek ma toster na głowie? Czy to jest pistolet? Co to w ogóle się... Co to ma być?
Przypuszczam, że jest to toster, ale naprawdę widziałam gorsze gry.
Widzisz te budynki w 4K?
O dobra, no! Idziemy, chodź, bo ja tam widzę po prostu ludzi pająki.
Mamy zbierać ludzi, okej?
Zobacz, ale nie, to jest człowiek pająk!
To jest SKIBIDI TOILET w wersji pająkowej.
A, przepraszam.
Czy ja mam...
O.
Co? O co tu... Co ja mam? Ja mam z nimi co?
Chyba masz ich pobić.
O co chodzi w tej grze?
Ty VS2, to dwie toalety?
Ja mam klikać, czy...
Udało ci się, gratulacje, kochanie.
O co chodzi w tej... Co tu się dzieje? Dlaczego my jesteśmy... Czy to jest człowiek rekin?
To jest człowiek kamera, to jest człowiek kamera.
Wydaje mi się, że on wyglądał jak człowiek, jakby miał głowę rekina na głowie. Albo może to są pistolety, albo... Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A zobacz, oni teraz nie są pająkami, teraz są toaletami z marmuru albo z jakiegoś kamienia?
Chyba łączymy, prawda? I mamy...
O, ale zobacz, mamy właśnie kolejnego gościa, dawaj, będziemy się bić. O mój Boże, czy ty widziałeś ich ataki? Jejku, to jest całkiem podejrzane.
Dlaczego?
Nie wiem, czy widzisz, ale naprawdę tracimy szybko ludzi.
Dlaczego? Dlaczego? Dobra, dobra, może ta gra ma coś jeszcze do zaoferowania, słuchajcie.
Na pewno inne jakby potwory, prawda?
Można merge'ować do nowych właśnie, do nowych główek, więc możemy to spróbować.
Więc tak, to po pierwsze, a po drugie... Czekaj, co on ma tam za sobą? Co to jest za zielone?
To jest po prostu
Aha!
toaleta, która jest...
Niewidzialna, rozumiem, tego nie widać, ponieważ on jest w ukryciu, rozumiem.
Tak, wojskowa, tak. I teraz mamy pająko kamerę?
Tak, chyba tak. O mój Boże, jaki wielki w ogóle, słuchaj, on to ich rozwali na... <gasps> A tamten typ normalnie... Widzisz, co on robi? Czy ty widziałeś taką głowę, która tak robi?
Kto... Hej, ja się zajmuję robieniem modeli 3D, słuchajcie.
No nie wierzę.
I to, co zostało tutaj stworzone, ja wam powiem, że to jest coś.
Czujesz na... O, czy to są skrzynki z Minecrafta?
Skrzynki z Minecrafta. Czy osoba robiąca tą grę interesowała się prawami autorskimi? Nie, bo w tle leci muzyczka ta skibidi yes yes, coś tam, więc... Ale dobra, ale ja chcę zobaczyć, co tutaj nam się z tego połączy.
Mnie interesują te główne bossy, naprawdę, na zasadzie, co one nam mają do zaoferowania. Nie wiem, czy ty widziałeś, teraz jeszcze mamy kolejną rzecz.
Możemy złączyć, ale to chyba...
Musisz...
Możemy je łączyć jeszcze bardziej.
Tak, możemy je łączyć, ale...
To...
O mój Boże, to jest człowiek z...
Mamy człowieka głośnik.
Tak, człowieka głośnik mamy, dawaj, bijemy się.
I czy coś tu jeszcze możemy połączyć? Nie.
Nie mam zielonego pojęcia, ale zobacz, tam mają człowieka toaletę.
Oni wszyscy są człowiekami toaletami.
Tak, ale tamten był człowiek jakby z ciałem człowieka i z toaletą na głowie, więc to jest coś innego.
O, odwrotny Skibidi.
Tak, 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 dokładnie, ale zobacz, czy my go pokonamy? Dobra, udało się.
Pokonamy, pokonamy. Czy mi się wydaje, czy jest nowa okolica?
No oczywiście, że tak, zobacz, to jest w ogóle ile...
To jest nowy poziom!
No nie, no, a ty nazwałeś to najgorszą po prostu grą na ten.
O nie, o nie. Patrz, my tu się cofamy i przechodzimy przez bramki, czyli to jest dokładnie odwrotność też tego typu gry, który...
Tak! No i chcesz mi powiedzieć właśnie, że to jest najgorsza po prostu gra, którą widziałeś?
Okej, hej.
To jest tak kreatywne, to jest tak twórcze.
Nie powiedziałem, że jest kreatywne i twórcze, ale mogę powiedzieć jedną rzecz.
No?
Wydaje mi się, że jeśli ta gra się reklamuje teraz, jeśli są reklamy tej gry pojawiające się na innych jakichś gierkach i tak dalej, to ta gra, podejrzewam się, że reklamuje się dosłownie tym, co jest w tej grze.
Aha. Platformach?
Ona nie oszukuje, że tu jest coś innego.
Nie wiem, powiem ci szczerze. Wydaje mi się, że ta gra jest na tyle fajna, że nie potrzebuje dokładnie reklam.
O. Człowiek hydrant?
Przypuszczam. Ale poczekaj, zobaczymy jeszcze, możemy ich chyba zmerdżować dalej. Nie, on jest za duży.
Chyba nie. Oni są za mali.
On jest za...
Dobra. Zobacz.
O mój Boże!
To jest laser?
Czekaj, ale kto to był? To był człowiek... Kto?
Myślałem, że to jest człowiek hydrant, a to jest, zobacz, laser jakiś.
To jest człowiek hydrantolaser.
Okej, okej.
Jestem w szoku, ale zobacz.
Ja nie jestem w szoku. Nic, co ta gra mi teraz pokaże, nie zszokuje mnie w żaden sposób. Ta gra jest najbardziej zwykłą grą, jaka istnieje. Czy to jest nowy tryb?
Nie mam zielonego pojęcia. Patrz, patrz, rzeczywiście to jest nowy tryb. Dawaj, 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 no patrz. Idziemy i teraz, czy mi się wydaje, czy tamten człowiek pająko toaleta chyba się zwiększył?
Okej. Czekaj. Ci tu, ci tu, ci tu, ten tu.
Tak, i mamy teraz człowieka telewizor.
Okej.
No, no, no i zobaczmy, co on robi.
Mamy dużo monet, więc może...
Słuchaj, może on po prostu pokazuje tym ludziom smutne filmiki na YouTubie i oni mówią, nie, tylko nie ta piosenka YouTubera, więc wiesz.
Bardzo możliwe.
Tak przypuszczam, nie? W ogóle co on robi tak na poważnie? Ja nawet nie zauważyłam.
Nie wiem, jest chyba silny chyba.
On silny, on został rozwalony na początku.
Hej, mamy nasze działo z laserem, które jest niepokonane. Okej, tym razem widzę, że przechodzimy przez bramki, czyli plus 10, x2,
Tak, i to jest dokładnie. O nie! Dobra, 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 dobra. Wydaje mi się,
minus 13, minus 2, o nie.
że tutaj będzie jeszcze bardziej potężny boss. Słuchaj, to jest po prostu człowiek...
Dobra.
To... Smok z Minecrafta?
Ender Dragon?
Skąd to się wziął?
Nie wiem, nie wiem, ja nic nie chcę wiedzieć. Ja...
Czekaj, jeszcze możemy go zmerdżować jakoś, ponieważ powinniśmy...
Tego i tego, bo one się świecą chyba, że jak można je...
Tak, tak.
O matko.
Ojejku. Aha. O mój Boże, to jest człowiek wiele głośników.
Człowiek hi-fi.
Dokładnie, słuchaj. I zobaczmy, jaką on ma moc.
Uwaga.
Czekaj, on jest taką Godzillą. Ja nie wiem, co robi ten smok tak w ogóle. Poczekaj, a co się stało?
On se...
A, tu jest ten człowiek z wieloma głowami. On normalnie działa jak jakaś taka meduza albo ośmiornica.
O nie! Zabili nam naszego O nie!
<gasps>
O nie!
O mój Boże!
O!
Ledwo!
To było bardzo bliskie, zbyt bliskie, żebym się czuł dobrze. Dobra, zbieramy wszystkich po kolei.
Tak, dawaj.
Szłyp! Oj, nie udało się wszystkich.
No i...
Czy to jest Minecraftowy świat?
Czy my sobie TNT zwróciliśmy na samych siebie?
Tak, ponieważ jesteśmy w wiosce jakby villagerów, nie wiem, czy zobaczyłeś.
O nie, o nie, o nie, o nie.
I tu jest teraz mnóstwo tych toaletowych jakby szefów.
No to ripmy. Ripmy.
Tak, ale zobaczmy, jaka będzie dalej postać, ponieważ powiem ci szczerze, człowiek hi-fi jest bardzo beznadziejny.
Pyk. To chyba tyle. Weźmy może sobie
Nie chcesz coś kupić?
update dla tych, którzy z daleka strzelają. Wiesz co? A co jak?
No czekaj, ale możesz dalej ich merge'ować, zobacz.
Okej.
Aha.
Okej.
I może teraz pająki z pająkiem i teraz człowiek hydra...
Okej. Okej. Okej.
O, mamy działko, patrz, mamy człowieka czołg. Chyba to nie jest nawet człowiek czołg, tylko to jest sam czołg, ale zobaczmy.
Okej. Dobra. W takim razie, panie czołg, czy on w ogóle...
Aha, patrz.
Czy on się do czegokolwiek nadaje?
No bo oczywiście, że się nadaje, zobacz, on wszystkich rozwala.
Ale tak niekoniecznie z...
Hej, to będzie nasz ostatni żołnierz. Chcesz mi powiedzieć, że on się do niczego nie nadaje?
Dobra, dobra, na hita ich bierze, jest dobrze.
No właśnie.
Jest dobrze. Czyli proszę bardzo, tym razem idziemy do tyłu.
Aha, i chyba jesteśmy w...
Plus 10.
Jakby... Poczekaj, czy my wszyscy jesteśmy w jakichś łukach? Czy mamy ten łuk tutaj przez talię?
Oni po prostu... Nie pytaj się. O nie, mogłem x2 zrobić.
Źle zrobiłeś. No tak, dokładnie.
Mogłem zrobić x2.
No słuchaj, no słabo to wygląda dla nas, powiem ci szczerze. -2.
Minus 2.
Tak, dobra, i teraz jeszcze tych zbierz.
Mamy kolejnych.
Ojejku, te toalety dokładnie są jak apokalipsa zombie.
Sporo ich.
Albo zombie toalet, powiem ci szczerze.
O, dobra, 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 damy radę, damy radę, damy radę.
Nie wiem, czy uda nam się to... Jesteś pewien?
Tak.
Aha, no tak, zostało nam ze cztery osoby, naprawdę to nie jest zbyt dobra sytuacja.
Udało się. I teraz...
Lepiej upgrade'ować, ja bym ci szczerze powiedziała, lepiej upgrade'ować.
Patrz, ile nam się ich tutaj stawia. Dobra, po kolei.
Powiem ci szczerze, ja bym brała na odległość.
Tu, tu, tu. Hej, powiem ci tak.
Słucham.
Ta gra jest beznadziejna, ale się z jakiegoś powodu bardzo przyjemnie w nią gra, prawda?
No i już, no i poczekaj, w ogóle wydaje mi się, że powinniśmy bardziej inwestować w tutaj ataki na odległość, ponieważ nie wiem, czy widzisz te bossy. O mój Boże, to jest człowiek helikoptero toaleto głowa?
Zaraz się dowie...
Nie wiem, czy zauważyłeś tego tutaj, ale w ogóle, no właśnie, zobacz.
Nic mnie nie dziwi. W tle mamy zamek z Minecrafta. Wszystko jest dobrze.
Oni bardzo cię atakują, bardzo mocno, wiesz, na mele, więc musimy ich z odległości walić, no. Tutaj musi być taktyka.
Ja dojdę do 10. poziomu w tej grze i nie chcę nigdy więcej mieć z nią nic do czynienia.
A mi się podoba. Razy 6, znaczy...
Nie no, 7.
Na 7 bez kitu, bo 1 razy 6. Dobra, tutaj mnie masz. O!
O!
Witherowe szkielety? Okej, dobra, idziemy dalej.
Najwyraźniej ten twórca chyba bardzo lubi Minecraft.
Idziemy dalej, słuchaj.
O nie!
Poczekaj, co ty mamy tutaj dalej? To jest człowiek... O mój Boże, to jest w takim razie, zobacz, dorosły człowiek toaleta z działkiem. To jest dziadko toaleta.
Dobra, pyk.
O mój Boże, jestem po prostu naprawdę bardzo zaciekawiona, jakie inne tutaj mogą się pojawić postacie.
Poczekaj, dwa pająki. Ja bym dodał kogoś, prawda?
Mówię ci, Range'a.
Ciach.
Tak, i dawaj, łącz te.
Łączymy.
Tak, i tutaj ten i mamy jednego pająka.
Łączymy.
Dobra, dobra, damy radę, zobaczymy.
Dobra, jest dobrze.
Czekaj, jak w ogóle ten starszy pan w tej toalecie będzie z nami rozwalał? On jest słabiutki!
No zobacz. Jest po prostu...
A nie, jednak nie jest słabiutki.
On jest na odległość. Ale easy, patrz, patrz.
O, damy radę, damy radę.
Easy, easy, easy.
Mam nadzieję. Czekaj, jeszcze ten Witherowo...
Easy. Easy.
Czekaj, skąd tu się w ogóle tamten wziął? Tutaj są dwie postacie.
Chwila. Okej, czyli w tej grze da się rzeczywiście przegrać. To może teraz tak. Nie naciśnijmy na guziczek.
A co robi guziczek?
Zrzuca na nas TNT. Aha, ten guziczek nam most otwierał.
To jakieś nie TNT, kochanie.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Plus 7.
Musisz jak najmniej, dokładnie. No widzisz i te
I tak zawsze nam dwa zostają tylko. Tu jest TNT. Tutaj na TNT nie możemy wejść.
No dobra. Okej, to w takim razie naciskaj to i cały czas mamy tego ziomeczka, dziadka z toalety.
O. Dobra, i teraz tak.
I merge'uj, merge'uj, merge'uj.
Merge, merge, merge,
No, no, no. Tutaj, ty tych dwóch ziomków.
merge.
I poczekaj, ale możemy kupić.
Nic więcej do merge'owania.
Weź w takim razie to zwykłe.
Jednego tylko.
Dobra, dawaj.
To merge'ujemy. Pająki merge'ujemy. Tych merge'ujemy.
O, i czołgi, czołgi. Czekaj, ja wydawało mi się, że to jest człowiek frytki.
Czy to jest Thor? Czy to jest Thor? Czy to jest Minecraft Thor?
To wygląda jak frytki z maka.
To jest Minecraft Thor.
Okej, dobra. Wolałam frytki z maka, ale może tak być też.
Mam nadzieję, że Minecraft Thor jest przepotężny.
No widzisz, że wali z odległości, więc błyskawicami, także to naprawdę dobrze wygląda dla nas.
Dobra. Dobra, jest dobrze. Jeśli nas na hita nie weźmie, to jest dobrze.
Proszę bardzo.
Moi drodzy, ostatni poziom. Ja nie chcę w tą grę grać.
Ale mi się podobało.
Proszę, nie.
Ja w ogóle nie wiem, o co ci chodzi.
Ostatni poziom, ostatni poziom, ostatni poziom.
Naprawdę, mi się podoba.
Nigdy więcej, proszę bardzo.
Nie wziąłeś tamtego ziomeczka.
Wiem, wiem, ale to już...
No i słabiutko, no i już, proszę bardzo.
Okej.
I przegrana, tak mi się wydaje.
Z saltem.
Tutaj musisz nacisnąć na guziczek, żebyśmy mieli dokładnie.
I jesteśmy jedną osobą dosłownie.
No to raczej niedobrze dla nas świadczy.
To bardzo źle o nas świadczy.
Dodajmy, czekaj, czekaj, czekaj. Kogo dodajemy? Właśnie...
Chyba tego, wiesz, trzeba.
No nie wiem, zobacz.
Pyk. Tych dwóch.
No i teraz co? No i to tyle.
A.
Boże, niech Thor nam to wygra. Słuchaj, tam jest Minecraft Creep...
Proszę.
Nie, myślałam, że to jest Minecraft Creeper w toalecie.
Nie, to jest taktyczna toaleta.
A nie, przepraszam. Kurczę, ale to by było o wiele lepsze, jakby ten człowiek wyciągał, wiesz, z Creepera, nie?
Tactical toilet. Dobra. Martwi mnie to bardzo.
To Thor nam to wygra, chyba że sfokusują się na Thora.
Oj, oj, tak?
Thor, nie zbieraj agro, no! Dobra, mamy to. Jedziemy, kochanie.
Nie jedziemy.
Dlaczego? To mi się to bardzo podoba.
Nigdy więcej. Nigdy więcej.
Hej, tutaj była naprawdę taktyka i tak dalej. Mi się bardzo podobało.